Siemaneczko, ja jestem aseczeQ i witajcie w kolejnym odcinku z CS-a. Dzisiaj duo, nowe najlepsze duo na CS-ie. Będziemy grali sobie skrzydłowego i mam nadzieję, że będzie fajnie. Więc tak, nie wiem, czemu nie mam skina do uspa. Ale że nie mogłem kucnąć? To było dziwne.
Bo jesteś po stronie terrorystów.
No ty też.
No wiem, ale dlatego nie masz skina do uspa.
No i jest ze mną Nubek. Matełko, czy jak tam go różnie ludzie nazywają.
Dzień dobry. Diggle, diggle.
Ale nie umiem z tego strzelać.
Ajajaj.
91 dostał. No niestety.
Kurde.
Rozgrzeweczka, jak widzicie.
Dobrzy są.
A WP-czka w miarę siada. To chyba ten twój. Nie da się wyrzucić przez to. Zbagowane to jest. No siada. Myślę, że nawet spoczko. Zobaczymy, jak tam tego majoneza, nie teammate, tylko przeciwnik. A my wyrzucamy i inspektujemy broń, bo czemu by nie. Tak, mapa Vertigo. Nie graliśmy na niej bardzo dawno. Trochę się pozmieniało, więc tak, o, można sobie zagrać na Vertigo.
Bardzo. Inaczej wygląda.
Inaczej wygląda, gra się na B. W sensie kiedyś się też grało na B, potem się grało A na A i teraz się powrotem gra na B.
No.
Tutaj chyba czysto.
Sajta. Dobra, ty idź ten.
Ale jednak nie jest czysto.
Tutaj był! O kurde, dobra kampa.
No, jakoś nie popatrzyliśmy najgorzej. Dobra. Co Kevin Conley, myślę. Chodź, chodź, chodź dołem.
No, nie popatrzyliśmy.
W sensie chodź dołem tutaj. Może
BT.
inaczej polecimy te, no może. Jejku, ale się bawi. Jest i ma mało. Dobra, miał uspa. W sensie no, wow. Miał uspa.
Nie no, myślałem, że miał Glocka.
Drugi też miał uspa, jak zdążysz, to będzie fajnie. Ja zdążę zaplantować za to. No i łatwo, dobra. Jakaś M4, nie kałaszek, nejdy i lecimy. Znowu dół?
M4.
Go znowu dół, bo wyszło. Zawsze to tak jest, że jak wyjdzie, to trzeba to powtórzyć.
No.
Zdążyli tu zrobić. Ale że typek się w tym miejscu skampił? Dobra, idź pierwszy, ja mam 0. Fleszuję do lewej, do prawej.
Ale flash idealny, tylko że ja znerfiłem.
Dobra, łatwo. Tak? Mówisz, że był zafleszowany?
80. Tak, był.
No to widzisz, fajny fleszyk poleciał. I sobie go kupuję. Dobra, kewa se kupimy. Nawet z hełmem. Kto bogatemu zabroni.
To bogatemu.
I lecimy. Dobra, oczywiście łapeczkę w górę standardowo, jak chcecie więcej CS-ika.
Spier.
Napiszcie coś, co byście chcieli jeszcze coś zobaczyć, to też piszcie w komentarzach, myślę. Aseczeq co smurfuje. Na Silveru 4. Nie, no nie mi. O chłop, co mi.
Ale porobiony.
No, <laughs> zadałem mu zapewne dużo, ale.
Pewnie tak, ale chodzi o to, że poszedłem na plecy. I teraz idziemy razem.
Nie wiem ile mu zadałem.
Teraz jeden będzie pilnował pleców, a teraz następny.
Tak. Ej, ale dobra, let's go. Chodźmy górą obaj. Albo nie.
No dobra.
Albo tak.
Ale się zatrzymałeś.
No, zaklinowałem się. Zmieściłem się w przejściu.
Kwarantanna. Za dużo.
Oj, oj byczku. Dobra, czysto.
Chyba się
Jest gdzieś na sajcie.
na sajcie jest?
No, podobnie. Albo tu po prawej.
Albo pilnuje tamtego miejscówki.
No. Nie, znowu, kurde, myślałem, że to głowa jest.
No i znowu 90 HP dostaje.
Ale że znowu skoczyłem? Jejku, nie wiem.
Weź mi MK jego.
Aha, co? Nie zdążę? Zdążę? Nie zdążyłem.
Wolę.
Ale... A obaj mamy full hajsu.
Dobra. Możemy się... Masz, zamieńmy się.
Okej. Dobra, to ja lecę dół.
Czy ja kupiłem obrzyna przez przypadek?
Nie, no tak. Że straciłeś dużo hajsu.
1500.
Chociaż...
Słychać ich. Oni biegną.
No.
Z prawej byli. Biegną nam na plecy.
Na plecy mówisz? O, widzę.
Mówiłem, że plecy? A jeszcze tam był.
Ale dostałem. Ale dostał też flesza. Że umrę od...
Jakbyś to... Jeju! O!
Dobra, nie wiem, co on spał chyba. Chyba miał... Spanko miał chłopak.
Obiadek. Mama na obiadek zawołała.
Spanko, no. Dwy i... Ale to jest jakiś Polaczek. Cowboy Luka. By the way.
Możesz mi kałaszek.
Dobra.
Jaki skinek.
Fleszuję.
Super.
Dobra, weź idź pierwszy, bo masz tak trochę kałacha.
Masz tak trochę kałach. Ty masz tak trochę bardzo tupiące.
No mam, ale właśnie fejkuję, że jestem daleko. Dobra.
Już myślałem, że ty mi go zabiłeś.
Fleszuję.
Serio, myślałem.
Plantuję za podwójnym. Patrzę plecy.
No, też słyszę.
A wyszedł tam, gdzie ja patrzyłem wcześniej. Dobra, łatwo. Trafiłem idealnie, gdyby te beczki były skanowalne, to by on umarł, obstawiam. Ale trudno. Ej. Dobra, no tak jak mówiłem, najlepsze duo. Raczej się to nie zmieni.
Polskie.
Tak. Jakieś propozycje, to możemy coś ponagrywać, bo myślę, że fajnie się to ogląda, jak sobie strzelamy tu i tam, ram pam pam. <laughs> Co ja właśnie powiedziałem?
Ty zrobiłeś?
No. Teraz idę na łoku.
Powiedziałeś tu i tam.
<laughs> Pomińmy to.
Dobra, ja jestem na site.
S, ale synchro, a ja go przeskanowałem.
Dobra.
Ej, myślałem, że tam była głowa, szczerze mówiąc. A nie jestem pewien, czy on kucał. Ale dobra, wygraliśmy, więc łapeczka.
Cowboy Luka.
Łapeczka, w sensie nie wygraliśmy jeszcze, ale jest... Jak pistolet... A teraz mamy w ogóle CT. Ej, dobra, to tak beczunia trochę, że pod tero tak zmiażyliśmy. Dobra,
No, dobra, ja idę tam, prosto.
Kewix, spoko, to ja nie idę tam.
No to...
U ciebie. A u mnie... Okej!
Co?
Rączki mam tutaj.
Mówisz, że u mnie.
Rączki mam tutaj. Ej, to było dzikie. Wbiegli mi pod celownik tak idealnie. Ja nie chciałem im dać takich głów ładnych.
Dawaj, raszujemy z PM-ami.
Ale no jakiego typem? Odpał. Dobra. Ej, dobra, łatwo. Wbij na mój kanał i zostaw suba, mordo. Pozdrowionka dla ciebie. Nie no, żartowałem. Nie obrażaj mnie od cheaterów, mordo. Fleszuję? Ale nie umiem fleszować? Dobra. Leci ci na blisko.
Ale chłopy grają z pompy.
Ale ten drugi nie wiem, gdzie jest.
Jeden dostał dużo.
Wow.
Ten dostał dużo.
Ale że pompa na tak daleko? A.
Też się zdziwię. Dobra.
Poczekaj, dobrze piszę.
PMX-a bierzemy w dłoń. Sprawdź ty aseczeQ. Promo.
Uspika chyba bierzemy w dłoń, co ty powiedziałeś?
No i pięknie.
Albo...
Lecę tam do ciebie. Nie, czekaj, to u mnie czy u ciebie?
Ale dostał dużo, u mnie, u mnie.
No tak sobie patrzę na mapę i tak mi się...
Ale że ma mało? Dobra. Wygranko. W ostatnich rundach trochę strollowałem, ale trudno.
Najwięcej strzałów w głowę bez zabicia.
A ja mam największy przychód za rundę. Bo tak, bo tak. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że taki krótki film wam się spodobał. Piszcie propozycje na inne filmy. Myślę, że powinno wam się to spodobać, więc każdy zostawia łapeczkę w górę, udostępnia znajomym, pisze komentarz i Majonez, możesz coś powiedzieć.
No, to mogę coś powiedzieć, powiem do widzenia. Tyle wystarczy?
Tak, dobra. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.